Cześć kochani, witajcie w nowym filmie, w którym zobaczycie dziesięć trików przydatnych podczas okresu. Na moim kanale jest sporo filmów związanych z tym tematem, bo zawsze cieszą się sporym zainteresowaniem. Mam nadzieję, że ten również Wam się spodoba. Jeśli martwisz się, że dostaniesz okres w nocy i pobrudzisz prześcieradło, to połóż na łóżko jakiś stary ręcznik niepotrzebny, który będzie w pewien sposób zabezpieczeniem. I po problemie. Jeżeli natomiast zdarzają Ci się okresowe bóle w nocy, to umieść poduszkę między nogami. Dziwny trik, ale serio może pomóc Ci przespać całą noc bez budzenia z powodu bólu. Czy wiesz, że z majtek od kostiumu kąpielowego łatwiej jest usunąć krew? Dlatego w tych dniach takie majtki lepiej się sprawdzą niż te zwykłe. Pamiętaj, aby do usunięcia zabrudzeń używać zimnej, a nie ciepłej wody. Słyszałam też, że pasta do zębów skutecznie je likwiduje. Możesz spróbować. Potrzebujesz zmienić tampona w trakcie lekcji, bo zapomniałaś na przerwie? Trzymaj go na wszelki wypadek w piórniku. Taki w kolorowym opakowaniu będzie najlepszy, na spokojnie wtopi się w długopisy, ołówki i kredki. Aha, i ważne info, nie krępuj się, nie bój się wyjść do łazienki. Tylko normalnie zapytaj nauczyciela. Okres to nic wstydliwego, ale przezorny, zawsze ubezpieczony. Świetnie sprawdzi się także opakowanie po cukierkach. Nikomu na pewno nie przyjdzie do głowy, że możesz mieć tam schowany zestaw awaryjny na wypadek miesiączki. Ciepły termofor pomaga na bolesne miesiączki, ale jeśli takiego nie posiadasz, to bardzo łatwo możesz go zrobić. Do skarpety wsyp trochę ryżu i zawiąż ją. Włóż do mikrofalówki na minutę lub do piekarnika, aby trochę podgrzać nasz termofor. I połóż na obolałym brzuchu lub w dolnej części pleców, które również często mogą boleć. W trakcie okresu dużo pij. Niektóre herbatki ziołowe, jak na przykład rumianek, działają rozkurczająco, niwelując bóle. Tak samo działa woda. Ja zawsze powtarzam, że jest dobra na wszystko. Im więcej jej pijesz w tych dniach, tym lepiej będziesz się czuć. Na bóle miesiączkowe dobra jest umiarkowana aktywność, na przykład rozciąganie. Polecam szczególnie jogę. Na YouTubie znajdziecie filmiki ze specjalnymi ćwiczeniami łagodzącymi te dolegliwości. Warto wypróbować. Wiele dziewczyn w tych dniach męczy się z obolałymi i wrażliwymi piersiami, dlatego noś wtedy odpowiedni stanik bez fiszbin, który nie będzie Cię niepotrzebnie opinał, albo w ogóle chodź bez stanika i daj swoim piersiom luz. Aby być zawsze przygotowanym, prowadź kalendarzyk miesiączkowy lub zainstaluj przydatną aplikację kontrolującą Twoją miesiączkę na telefonie. Ja już od dawna używam Period Tracker, dzięki czemu wiem, kiedy mogę się jej spodziewać. W apce możesz wpisywać swoje dolegliwości, kiedy, jakie masz objawy, Twoje dni płodne oraz inne ważne rzeczy, które mogą Ci się przydać i zawsze będziesz je miał przy sobie.
Jeśli boisz się, że dostaniesz miesiączkę i na spodniach pojawi się plama, to załóż podpaskę dzień lub dwa dni wcześniej przed spodziewanym terminem. Dzięki temu unikniesz możliwej niespodzianki. I to wszystkie moje triki. Dajcie znać, czy znałyście je wszystkie i do zobaczenia już niedługo. Pa!